Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj będziemy sobie testować również paletę cieni, ale jest to już zupełnie inna e, półka cenowa. Powiem Wam, że no jestem bardzo ciekawa, jak to w ogóle wyjdzie, bo gdy ta paleta wyszła, nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba. Tak sobie na początku pomyślałam, nie, chyba jednak jest trochę za chłodna dla mnie, ale po głębszej analizie zdecydowałam się jednak zaryzykować i dzisiaj przekonamy się, czy miałam rację, czy warto było. Nie przedłużam już. Chodzi tutaj o paletę Rose Quartz z Huda Beauty. Jest to najnowsza paleta, właśnie taka duża, która wyszła y, właśnie od Huda Beauty. Tutaj w kolekcji jeszcze jest oczywiście rozświetlacz, jakieś tam pędzelki, chyba tak mi się wydaje. Powiem Wam, nie wgłębiałam się, bo gdy zobaczyłam tę paletę, po prostu byłam nią e, taka zaintrygowana, nie zachwycona, bo oczywiście nie testowałam jej jeszcze, ale po prostu kolorystycznie byłam bardzo zaintrygowana, więc zdecydowałam się na paletę. Jeżeli chodzi o ten rozświetlacz taki glutkowy, to nie, nie, nie moja bajka, ja w ogóle e, nie interesuję się taką formułą, no i po prostu nie widziałam żadnej potrzeby kupna po prostu tego produktu. Dobra kochani, to już e, nie przedłużam. Paleta w środku wygląda tak, no powiem Wam, że pięknie wygląda, jest taka bardzo elegancka, powiem Wam, że e, ta struktura tutaj właśnie tego kwarcu, tego kamienia jest po prostu przepiękna. Paleta jest plastikowa, paleta w środku wygląda tak, no powiem Wam, że sprawia wrażenie bardzo chłodnej kolorystycznie palety. Mamy oczywiście bardzo dobrej jakości lustro tutaj. Jest również folijka zabezpieczająca to lustro, więc można sobie je zdjąć. Co mnie zdziwiło, ja nie miałam tutaj żadnej folijki zabezpieczającej cienie w ogóle. I powiem Wam, że też nie pamiętam, czy, czy w ogóle w tych paletach cieni znajdują się takie rzeczy, ale dobra, już nie przedłużam. Ja za nią zapłaciłam pięćdziesiąt euro, czyli około dwieście dwadzieścia złotych może, jakoś tak. Ona u nas kosztuje też normalnie chyba około siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem euro, jakoś tak, ale miałam kod zniżkowy, więc um, po prostu kupiłam ją taniej. E, ok, to teraz już pokazuję Wam się swatche oczywiście i lecimy. Na powiekach mam tylko korektor, jest to korektor um, ten X X Revolution. Bardzo go lubię, fajnie zastyga i super utrzymuje cienie. To jest taki mój must have. Powiem Wam, że na swatchach nieźle te cienie wypadły. Także lecimy teraz z cieniem Gratitude. To jest ten taki chłodny brąz, ale on nie jest szary, on jest taki, powiedziałabym, na pograniczu jest właśnie chłodu i, e, i ciepła, że tak powiem.
Piękny odcień. Wow. Wydaje mi się on bardziej być um, fioletowy na e, właśnie tutaj już na, na powiece, niż on jest w opakowaniu. W opakowaniu wydaje się tutaj w palecie bardziej taki brązowy. Ale mi to nie przeszkadza, bo ja lubię takie odcienie. Ok. Następnie będę używała tego cienia Aura. On jest troszeczkę chłodniejszy i ciemniejszy. I go tutaj pakuję w zewnętrzny kącik. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o te dwa pierwsze maty, super mi się z nimi pracuje. Naprawdę bardzo dobrze. Super się rozcierają, super się budują. Sztosik. I wiecie co, kochani, jeżeli chodzi o jakiś cień błyszczący na powiekę, to będę nakładać ten cień Energized. Tak, tak on się nazywa. Bardzo wpadł mi w oko i super też wyszedł na, na swatchach. Nakładam go na, na sucho po prostu. Bez żadnego kleju. Bardzo ładnie się przenosi. W palecie się też nie sypie. Powiem Wam tu, jeszcze, jeszcze Wam nie powiedziałam, tutaj mamy w tej palecie osiem cieni matowych, jeden ten glutek taki i e, dziewięć cieni błyszczących. Bardzo ładny cień. Przepiękny, powiem Wam, naprawdę super. Wiecie co, dołożę jeszcze tego cienia Blissful. Ten już dołożę palcem, tutaj tak jakby środkową część ma też w stronę zewnętrzną. Piękny cień. Super, on się tak mieni właśnie troszeczkę na fiolet, troszeczkę tak niebiesko, przepięknie wygląda. No, powiem Wam, że wow, jestem na razie naprawdę mega zachwycona. Dobra, to teraz przechodzimy do dolnej powieki. Wracam do tego cienia Aura, to jest ten cień właśnie ciemniejszy, który używam na górnej powiece. I sobie nim tutaj zaznaczam dolną powiekę. Dodaję troszeczkę tego cienia Gratitude, bliżej tak na dole bym powiedziała. Nakładam odrobinkę N Y X Glitter Primera, bardzo mało, bo czuję, że ten cień, który chcę nałożyć, on mi się tak dobrze nie nałoży, bo jest bardziej taki drobinkowy. Następnie będę nakładała cień Moon Magic. Powiem Wam, że jestem zszokowana efektem, ale mi się podoba. I oczywiście teraz w wewnętrzny kącik, w sam tutaj koniuszek, nałożę cień Self Love. To jest taki cień marmurkowy. On jest dosyć jasny, to myślę, że on tutaj bardzo fajnie mi właśnie połączy górę z dołem, bo on też troszeczkę ma w sobie takich różowych tonów.
Wow, naprawdę super. Następnie użyję tego cienia Mantra, to jest najciemniejszy taki brudny, szary brąz, bym powiedziała. I tutaj sobie będę przyciemniać linię wzdłuż rzęs. Wow, aż nie sądziłam, że aż tak mi się będzie podobać, ale to jeszcze nie koniec. Następnie użyję cienia Radiate. To jest taki bardzo taupe odcień, jeżeli wiecie, o co chodzi. I będę sobie tutaj właśnie na górę go nakładać i blendować właśnie. Używam takiego pędzla miotełkę, jest to Blend It Pro dwieście dwadzieścia pięć. Bardzo fajny pędzel do właśnie rozblendowywania granic. Super, naprawdę. Teraz przydałaby się jakaś kredka na linię wodną. I wiecie co? Użyję dzisiaj kredki z Pastel Tropics Lovely. Jest to odcień zero pięć, taki fioletowy. To jest to właśnie taki liliowy, bym powiedziała, ale myślę, że on tutaj fajnie się wpasuje. Wiecie co, kochani, zaczęłam tuszować rzęsy, ale zapomniałam, że chciałam jeszcze trochę przyciemnić zewnętrzny kącik. Do tego celu chciałam użyć też cienia Mantra, ale bardzo delikatnie, bardzo, naprawdę mega delikatnie. Tutaj chciałam go troszkę dołożyć, żeby przyciemnić tą granicę tutaj. O, właśnie w ten sposób. Tak. To teraz tuszuję rzęsy tuszem z Deli trzy D Lashes, bo mówię Wam, to jest genialny tusz za e, grosiki i on daje po prostu u mnie efekt sztucznych rzęs. Ok, kochani, rzęsy mam już wytuszowane i zobaczcie, jaki piękny efekt daje ten tusz z Deli. Naprawdę, to jest tusz po prostu, który można kupić pewnie w każdym kiosku i świetnie sprawdza się, naprawdę, jest genialny. On jest, powiedziałabym, jak dla mnie, tak na półce, jeżeli chodzi o drogeryjne, razem na równi z Variete, z Eveline, bo ten też, Variete też super u mnie się sprawdza. Ale dobra, nie o tym teraz. Przechodzimy teraz do omówienia tej palety. Zobaczcie, tak wygląda makijaż. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Trochę zaszalałam z dolną powieką, ale jestem usatysfakcjonowana efektem. Powiem Wam, że super jest ta paleta, naprawdę cienie się super blendują ze sobą, super się rozcierają, no i po prostu te błyski są przekozackie w tej palecie. Jest tutaj bardzo dużo takich kosmicznych, czyli bardziej takich gwiezdnych, niebieskich, fioletowych odcieni. Powiem Wam, że no robi wrażenie ta paleta na pierwszy rzut oka, gdy się ją zobaczy. I powiem Wam, że ja od jakiegoś czasu, od kilku lat w sumie, jeżeli kupuję palety Hudy, to właśnie są to te duże palety, bo one naprawdę jakość mają super. Jeżeli chodzi o te mniejsze palety, ja ich chyba mam pięć albo sześć i powiem Wam, no tak, tak średnio w ogóle z tą jakością, chociaż To też nie jest równe, bo jedna jest na przykład dobra, druga jest troszkę gorsza, ale jeżeli chodzi o te palety duże z Hudy, to super się sprawdzają. Paleta, z tego co wiem, ona w polskiej Sephorze kosztuje około trzysta trzydzieści złotych, trzysta dwadzieścia dziewięć, jakoś tak chyba. To powiem Wam, że, yy, że to jest naprawdę duża cena i trzeba polować. Wiem, że na Cult Beauty można kupić minus piętnaście procent. Jeżeli założycie sobie aplikację Cult Beauty, to wtedy można e, zrobić zakupy minus piętnaście, wtedy ta paleta chyba kosztuje pięćdziesiąt pięć euro, czyli tam może dwieście czterdzieści złotych jakoś tak. Więc wydaje mi się, że wtedy naprawdę bardzo fajnie się opłaca też kupić tę paletę, jeżeli chcecie kupić tę paletę. Powiem Wam, że ja jestem zachwycona designem, kolorystyką, bardzo mnie inspiruje. Miałam dzisiaj trochę problem, które odcienie dzisiaj użyć, bo chciałam je wszystkie naraz wepchać, ale też no nie chcę robić tutaj żadnego takiego miszmaszu po prostu i myślę, że ta paleta będzie się jeszcze przewijać u mnie na kanale, bo no jestem bardzo zadowolona, w ogóle bardzo jest taka miła w dotyku i, i, i w ogóle, no powiem Wam, no cóż tu więcej mówić, to jest naprawdę genialna paleta i serdecznie Wam ją polecam. Dajcie koniecznie znać, czy Wy jesteście zainteresowani tą paletą, może już ją kupiliście, jakie są Wasze przemyślenia, a może po prostu nie jest to Wasza kolorystyka. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do zaobserwowania mnie na Instagramie. No i tak, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, hej!